Cześć, z tej strony Bartek z Akademii Dobrych Instalacji, a ten materiał powstał przy współpracy z firmą Kontakt Simon. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować ściemniacz do taśm LED RGBW Simon GO. Żeby dowiedzieć się więcej na temat tej serii sterowanej na odległość, wejdź na kontakt-simon.com.pl. Sterownik ten pozwala na zmianę kolorów podświetlenia taśm RGBW, zmianę temperatury barwowej taśm CCT lub sterowanie czteroma niezależnymi taśmami jednokolorowymi klasycznie, głosowo lub przez darmową aplikację. W aplikacji możesz stworzyć własne efekty świetlne, takie jak płynna zmiana kolorów czy szybkie migotanie dające efekt stroboskopu lub efekt dzwonka, który poinformuje osobę głuchoniemą, że ktoś czeka przed drzwiami. Sterownik ten zasilany jest napięciem 12 lub 24 V. A teraz pokażę Wam, jak go podłączyć. Więc przejdźmy teraz do podłączenia tego ściemniacza do taśm RGBW. Najpierw pokażę, co i gdzie będziemy podłączali pod ten ściemniacz. W tym miejscu podłączamy zasilanie zasilacza. W zależności od tego, czy mamy taśmy zasilane napięciem 12 czy 24 V, w tym wypadku ja mam taśmę zasilaną na 24 V, w związku z tym podłączę w tym miejscu plus 24 V. Minus natomiast podłączamy pod oznaczenie minus. Pozostają do podłączenia zaciski R, G, B i W i tu podłączamy taśmę LED zgodnie z oznaczeniem, czyli red, green, blue i white, czyli w tym miejscu podłączamy naszą taśmę LED. Czyli aby wykonać takie podłączenie do puszki, gdzie będziemy montowali ściemniacz, musimy doprowadzić zasilanie 24 V w tym wypadku oraz przewód od taśmy LED. Najpierw zajmę się zasilaniem. Tu jest zasilacz, on jest podłączony pod zasilanie 230 V. Jest to zwykły zasilacz nieściemnialny. Tu ma taką złączkę i przedłużam sobie z tej złączki przewodem minus, oznaczenie czarne, żeby się nie pomyliło. Tu przewód czerwono-czarny podłączam pod plusa i dalej ten przewód doprowadzam do naszej puszki łączeniowej. I może od razu podłączę, skoro mamy zasilanie, podłączę nasz ściemniacz, czyli minus, to przewód ten czarny, podłączam pod minusa, czyli jest to na środku, i plus 24 V podłączam pod plus. Obojętnie czy ten zacisk, czy ten, to nie ma znaczenia, jest to ten sam zacisk wspólny. No i teraz pozostaje podłączyć taśmę LED. Więc teraz muszę doprowadzić przewód od taśmy LED do puszki łączeniowej. I też to od razu tak zrobię. Ten przewód już taki dłuższy, naszykowany. Doprowadzam do puszki łączeniowej. I teraz tylko muszę zobaczyć, który przewód jest od czego. Zazwyczaj przewód czerwony jest przewodem dodatnim, w tym wypadku jest to inaczej, więc trzeba zobaczyć, jak te przewody są przylutowane. I przewód czarny jest to plus 24 V. Dalej mamy, tak jak są kolory, czyli W jako white, blue niebieski, red czerwony i green zielony. To oznaczenie jeszcze tych kolorów jest opisane na taśmie LED. Tu może w tym miejscu nie widać, ale już tu wyżej, jak sobie przyjrzycie, to jest to zawsze opisane, który przewód, od czego jest, od którego koloru, czy to jest też plus, czy minus. Jest to wszystko dokładnie oznaczone. Więc zacznę od tego czarnego plusa, żeby mi się to nie pomyliło. I plus 24 V z taśmy LED podłączam pod zacisk dodatni. W tym tu miejscu, gdzie przychodzi też zasilanie 24 V. W związku z tym, że kolory mam poznaczane resztę prawidłowo, czyli podłączam sobie kolor biały white pod W, następnie kolor czerwony red pod R. Tu żeby lepiej trzymały, żeby lepiej się przewód trzymał na zaciskach, warto go tak zawinąć i dopiero przykręcić. Green, kolor zielony pod G i przewód niebieski blue pod literkę, pod zacisk B. I tak wygląda podłączenie. Czyli jeszcze raz to mówię, zasilanie przychodzi na zacisk plus, plus 24 V, minus na minus, plus 24 V z taśmy LEDowej podłączamy pod zacisk dodatni i potem odpowiednio kolory czerwony, zielony, niebieski i biały pod te zaciski, które mamy właśnie tak opisane. Teraz wystarczy zamontować ściemniacz. Żeby to zrobić, musimy ściągnąć ten klawisze. I teraz za pomocą fasolek lub też nie, można śrubki wykręcić. Przykręcamy nasz ściemniacz do taśm LEDowych RGBW. Trzeba to oczywiście wypoziomować, ja tu nie mam jak tego zrobić, ponieważ robię tu na stole. Potem następnie zakładam ramkę i ten klawisz, właściwie klawisze.
Ok, i teraz wystarczy podać zasilanie i sprawdzimy, czy działa. Taśma LED od razu nam się zaświeciła. U góry wyłączamy, na dole załączamy. Kolory natomiast zmieniamy, przytrzymując górną część lub dolną część klawisza i wtedy kolory nam się zmieniają. Jeżeli odpowiada nam jakiś kolor, możemy oczywiście ustawić sobie poziom natężenia światła. Możemy zwiększyć lub też zmniejszyć, klikając lub przytrzymując przycisk plusa czy też minusa, w zależności co chcemy zrobić. Ściemniaczem tym możemy również sterować z aplikacji. Należy najpierw pobrać aplikację Simon GO ze sklepu Play lub App Store, zainstalować ją i najlepiej od razu utworzyć konto i zalogować się do konta. Następnie, aby połączyć się ze sterownikiem, wyłączamy najpierw dane komórkowe, przechodzimy do sieci Wi-Fi. W sieciach Wi-Fi odszukujemy nasz sterownik. Jest to Simon GO Dimmer RGB. Klikam w niego, żeby się z nim połączyć. Po połączeniu otwieram aplikację Simon GO. Jeżeli kliknę jednorazowy dostęp, już od razu mogę sterować naszą taśmą LED. Mogę zmieniać sobie kolory, mogę zmieniać poziom natężenia, mogę też wybrać sobie efekty, policja, relaks, ściemnianie, stroboskop. Są tu od razu różne efekty do wyboru. Jeśli chcesz sterować zdalnie tym urządzeniem, trzeba wcześniej utworzyć konto w aplikacji. Gdy takie konto jest już utworzone, możemy dodać takie urządzenie do aplikacji. Teraz wracamy do bezpośredniego połączenia i zamiast klikać jednorazowy dostęp, klikamy Dodaj urządzenie do konta. Wyskoczył nam komunikat Dodaj urządzenie do swojej sieci Wi-Fi. Klikamy i urządzenie przenosi nas do ustawienia połączenia. Tutaj należy skonfigurować sterownik z siecią Wi-Fi. Należy wybrać nazwę swojego domowego routera, jednak pamiętaj o tym, że urządzenia działają na 2,4 GHz. Następnie należy podać hasło do swojej sieci Wi-Fi. Klikamy połącz i w tym momencie następuje dodanie naszego sterownika do routera. W miejscu statusu połączenia widzimy, że sterownik jest już połączony. Wyświetla się również lokalny adres IP, który został nadany automatycznie. Urządzenie jest dodane do aplikacji i od teraz możesz sterować sterownikiem, będąc w domu lub poza nim. Mam nadzieję, że teraz bez żadnego problemu podłączysz taki ściemniacz do pasków LED. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zapraszam Cię na kolejne nasze filmy. Cześć!